Aquael znowu cichy. Zasypałem wlot przy pomocy lawy. Zobaczymy sobie z tej strony. Obsypałem go dosyć mocno lawą. Trochę tam jeszcze jest parę otworków. Więc pewnie jakiś piskorek wlezie, ale spójrzcie, wylot już jest wylewką zrobiony, więc sobie wlezie to wylezie. Co my tu jeszcze mamy? Dalej jest 8 skośnopręgich, 6 skalarów, w tym co najmniej dwie pary skalarów i co najmniej dwie pary skośnopręgich. Banda drobnicy, która nijak nie chce pływać ławicowo, bo nie. Jak się patrzą człowieki, to nie będziemy pływać ławicowo. Kabomba tymczasowo siedzi, ponieważ obiecałem ją koledze, więc no po prostu się tu znalazła, żeby się nie moczyła byle gdzie. Stefan, jutro dostaniesz kabombę. Myślę, że się cieszysz. Oczywiście, jak nie zapomnę jej zapakować. Zobaczmy, co tam po ciemku. Zmieniło się położenie tej kępy paprotnic, ale znowu będziemy musieli wykosić, bo jest znowu za gruba warstwa. I to by było chyba na tyle. Drobnica pływa. Duże mają się dobrze. A, Manacapuru wpadł na fajny pomysł, samczyk. Samica składa ikrę, a on za nią zasuwa i tylko szamy świeży kawior. Łobuz. Nie wiem, jak to nazwać. Kanibalizm? Mam nadzieję, że tylko ze stresu albo okazjonalnie, bo kurczę, chciałbym po nich mieć młode.
Neony czarne dostają bęcki od hokejówek, aż dziwne. No co tej hokejówce jest, że ona taka bojowa się zrobiła? Że mi rozpędza stado neonów. Dziwne, innych ryb tak nie traktuje. Niedługo będzie się tutaj wyłączać światełko, będzie ciemniało. Woda podmieniona, pomiary porobione, azot dalej wysoki, ale już troszkę niższy niż poprzednio. Więc jesteśmy na dobrej drodze. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, cześć Mariusz Majcher. Nie chce mi się statywu rozstawiać, bo za chwilę będę brykał stąd. Jest taki kontrolny wgląd w zbiornik, w to, co się w nim zmieniło. Tej kabomby tam nie ma, jakby co. Dobra, może jakąś łodyżkę zakoszę Stefanowi. W końcu coś mi się za fatygę też może należeć, nie? Pioch jak leżał, tak leży. Właściwie żwirek i muchomorek. Gocje grasują. Ciekawa sprawa, jak zasypywałem lawę dookoła tych kamulców, jedna z krewetek filtrujących sobie znalazła tam od razu szczelinę i miejsce, gdzie będzie stacjonować. No i przestałem zasypywać, bo kurczę, myślę, zasypię kretynkę, a to szkoda zwierzaka, bo to ładny zwierzak. A, że trzeba wstać o 3:00 nad ranem, żeby sobie go obserwować i latać z czerwoną latarką dookoła akwarium, to trudno, no. Nikt nie jest doskonały. Nie? Zielono. W zasadzie to zielona jest tylko paprotnica na górze, a reszta to taka tam podróba roślin. Za bardzo nie mogę jej przerzedzać, bo krewetki stracą dom i jedyne schronienie będzie w akwarelach. Ja lubię krewetki w akwarium. Skalary zresztą też.
No nic. Tyle krótkiej relacji. Dobrej nocy życzę. Zdaje się, że skośnopręgie znowu coś kombinują. No, ktoś bęcki dostaje. Strach pomyśleć, co będzie, jak im wszystkim odwali na punkcie składania ikry. Dobra. Czwórka szuka domu. Czwórka skośnopręgich. Śliczne, w miarę spokojne ryby. Jak na pielenice bardzo spokojne, duże. Nadają się do paletek, sprawdzone. Ładnie rosną i rozwijają się ze skalarami. Mimo że akwarium relatywnie małe, bo tylko 300 litrów. Nikt nikomu większej krzywdy nie robi. Czasem ktoś kogoś skubnie i pogoni, to wszystko. Oho! Będzie tarełko. Dzięki za przybycie. Na razie. Dobrej nocy życzę. O, to się tak wyłącza. Hop.